Cześć, z tej strony Marcin. Dziewiąte zadanie z arkusza czwartego z książki Teraz matura, arkusze maturalne. Mamy takie zadanie. Prosta y równa się 2a przez 2x minus 3 i y równa się 2x plus b przecinają się w punkcie o współrzędnych 2 minus 3. Wynika z tego, że a jest równe, b jest równe. Jeżeli te dwie proste, jakieś proste, jedna i druga, przecinają się w jakimś punkcie i ten punkt to jest 2 minus 3, to zauważmy, że i do pierwszej prostej należy ten punkt, i do drugiej prostej należy ten punkt, no bo w końcu one się przecinają w tym punkcie, tak? Czyli te współrzędne 2 i minus 3 mogę podstawić do pierwszej funkcji i te współrzędne mogę podstawić do drugiej funkcji. Oczywiście dwójeczka to jest x, a minus trójeczka to jest y. No to lecimy. Y równa się a przez 2x minus 3 i podstawiamy. Za y minus 3, czyli jest minus 3 równa się a przez 2 razy, no i x jest dwójeczką. Dwójki się skrócą, dodamy 3, czyli minus 3 plus 3 to jest 0. Dwójka się skróciła z dwójką, więc tu zostało a i minus 3 plus 3 to jest 0, więc a wyszło 0. No to to już można odrzucić. Tak? Tą odpowiedź, bo tam jest minus 14 coś tam. No to teraz druga prosta, czyli mamy y równa się 2x plus b i podstawiamy za y minus trójkę, a za x dwójeczkę, czyli 2 razy 2. Minus 3 równa się 4 plus b, odejmiemy sobie czwóreczkę, minus 7 równa się b. Nie, bo tu jest siódemka, nie, bo tu jest ósemka. O tak. To jest nasza odpowiedź, czyli poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D. Więc to zadanie właśnie spełnia podstawowy warunek w każdej funkcji. Masz punkt, to go podstaw. Tak? Już nieraz o tym mówiłem i pewnie jeszcze milion razy powtórzę, bo to jest takie proste. Weź sobie tą funkcję podstaw wylicz, weź sobie tą funkcję podstaw wylicz, dziękuję. Dobra, dzięki za uwagę, zapraszam Cię do kolejnego zadania. Na razie, cześć.